Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Łukasz Szczepańczyk, kanał Cyfrowy Senior sześć zero. Dziś porozmawiamy o aplikacjach, które ułatwiają zakupy artykułów spożywczych. Zapraszam. Dziś chciałem Państwu przedstawić dwie aplikacje, które pozwalają nam skonstruować listę zakupów, a także wyszukać promocje produktów spożywczych, przejrzeć także gazetki promocyjne różnych sklepów. Jak zwykle aplikacji szukamy w sklepie Play, jeżeli nie mamy jej do tej pory zainstalowanej. Instalujemy ją poprzez sklep Play i ja dla Państwa dzisiaj chciałem omówić dwie aplikacje. Pierwsza aplikacja o nazwie blix. blix, jedna z najlepiej ocenianych aplikacji sprzedażowych. Mamy blix gazetki promocyjne, gazetka e, oceniana na cztery dziewięć. Po jej kliknięciu zobaczcie Państwo ponad pięć milionów pobrań. Klikam zainstaluj. Czekam chwilę, aż aplikacja się zainstaluje. OK. I mogę już ją otworzyć. Jakie podstawowe funkcjonalności daje nam aplikacja blix? Po pierwsze muszę wyrazić zgodę na lokalizację, jeżeli chciałbym, żeby sklepy z mojej okolicy mi się pokazywały. Jeżeli nie, mogę kliknąć nie teraz. I teraz, Szanowni Państwo, aplikacja blix ma kilka funkcjonalności. Po pierwsze, pozwala przeglądać gazetki promocyjne w sklepach. Zobaczcie, pod spodem mamy sklepy ułożone alfabetycznie. Obok czasami mamy informacje nowe gazetki i przykładowo, jeżeli chciałbym przejrzeć gazetkę Carrefour Market, klikam ten sklep. Mam tutaj jeszcze zachęcenie, aby wybrać swoje ulubione sklepy. Nie muszę tego robić. Mogę po prostu zawsze ręcznie to robić. Wybieram gazetkę z Carrefoura i mogę przeczytać, co w chwili obecnej, przesuwając palcem od prawej do lewej lub drugą stronę, w zależności, w którą stronę chcę przejść, jakie produkty spożywcze w chwili obecnej są w promocji w tym sklepie. Cofam teraz strzałką, która jest w lewym górnym rogu, do poprzedniego widoku. Więc jak widzicie Państwo, tu mam różnego rodzaju sklepy, które mogę przejrzeć ich gazetki promocyjne. U góry, Szanowni Państwo, mamy Twoja lista zakupów. W tym miejscu mogę tworzyć listę zakupów tak, by idąc do sklepu móc szybciej i łatwiej taką listę zakupów zrealizować. Kliknę teraz Twoja lista zakupów. No i zobaczcie, tu mam Takie sześć kategorii podstawowych, ale na dole mam zielony plusik i mogę wpisać przykładowo, że chciałbym kupić dzisiaj na obiad schab, następnie mąka, olej, tu mam jeszcze rozwinięcie, ziemniaki i sałata. Ok. W ten sposób mam listę, zobaczcie, szanowni Państwo, którą mam tutaj pod spodem pokazaną. Mąka, olej, sałata, schab dwa razy, no jeden odhaczę, że już kupiony, bo kliknąłem dwukrotnie. Ziemniaki. Zobaczcie, przy każdej z nich mam jeszcze oferty. Mogę porównać, jak w sklepach e, wygląda cena. I zobaczcie, jeżeli chciałbym zobaczyć schab, to mam tutaj ceny w różnych miejscach, no i chociażby schab wieprzowy w plastrach, bez kości, więc mogę zobaczyć, w którym sklepie ten produkt jest najtańszy. Jeżeli idę następnie do sklepu, po prostu jeżeli coś kupię, naciskam palcem na dany produkt i on mam już zahaczone, że kupiony. Taką listę mogę również udostępnić komuś bliskiemu, kto używa aplikacji blix. To znaczy, że jeżeli ja i moja żona używa aplikacji blix, jeżeli chciałbym, żeby taką listę zakupów mogła zrealizować, wystarczy, że kliknę tutaj plus i wpiszę swoje imię, tak żeby widzieli, jak się nazywam, Łukasz, udostępnij listę i poprzez jakąś aplikację, którą sobie wybiorę, czy WhatsApp, czy es em es-a, czy w inny sposób, mogę udostępnić taką aplikację. Ja wybiorę wiadomość, no i wybiorę sam do siebie i w ten sposób mam ktoś, kto wejdzie w taką aplikację, w, ten, w tą wiadomość, może wspólnie tą listę razem ze mną zrealizować. W aplikacji blix mogę także dodawać karty lojalnościowe, które w wielu sklepach w tym momencie się dodaje. Zobaczcie, mamy tu pod spodem, pod Twoją listą zakupów karty lojalnościowe i mogę dodawać te karty tak, żeby ich nie nosić przy sobie i mieć je wszystkie w jednej aplikacji. Tutaj jeżeli na przykład chciałbym wybrać kartę z mojej Biedronki, klikam moja Biedronka, muszę sfotografować ją podczas wykonywania tej karty, no i dodałbym kartę i ona by została już do tej, do tej gazetki dodana. W aplikacji blix mogę także wyszukiwać produktów i patrzeć, w jakim sklepie w chwili obecnej są one w promocji. Jeżeli tutaj wpiszę już rzeczony schab, to zobaczcie, mam tutaj rozeznanie, w jakim sklepie, w jakich cenach mniej więcej ten schab jest. Oczywiście no, schab tutaj jest plastry, jest wieprzowy bez kości. Jeżeli kliknę schab wieprzowy bez kości na przykład, to w Kauflandzie, jak widzicie Państwo, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w Polomarket osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Te ceny są brane z gazetek promocyjnych, więc oczywiście jeżeli ktoś ma sklep, w którym są tanie, no to tego tutaj nie znajdzie. To aplikacja blix. Inną aplikacją, którą chcę Państwu pokazać, to aplikacja o nazwie Listonic. Wygodna lista zakupów Listonic, tak ta aplikacja się nazywa, Wygodna lista zakupów Listonic. Ona spełnia podobną funkcję jak blix, natomiast mi osobiście trochę lepiej, łatwiej się operuje w niej na listach zakupów, ponieważ tutaj w tej aplikacji mamy także gazetki. Tu widzicie panie, Państwo na u góry, po górnym, w prawym górnym rogu czerwony przycisk gazetki, gdzie mamy dwadzieścia jeden sklepów i mogę te gazetki przejrzeć. Natomiast bardzo łatwo tworzy się listę zakupów. Mamy tutaj na dole niebieski przycisk, plusik. Po kliknięciu nazywam listę i teraz mogę zrobić artykuły spożywcze. No i przyjmijmy datę jedenastego czerwiec. Utwórz. I teraz po prostu przez plusik szybko dodaję produkty. Mleko, jaja, masło, jogurt, sałata, pomidor. I kliknę gotowe. To zobaczcie Państwo, w ten sposób tworzy się lista. Co fajne w Listoniku, lista układa się kategorią produktów. Jak widzicie, nabiał poszedł do nabiału, warzywa poszły do warzywa, tak żebym nie kręcił się po półkach, nie szukał ich w innym miejscu. Tu mogę także, Szanowni Państwo, współdzielić listę przez adres e-mail. Jeżeli wpiszę adres mailowy osoby, która też używa aplikacji Listonic, to także mogę to podzielić się, naciskając tych dwóch ludzików, których mam tutaj na dole. No i co się dzieje, Szanowni Państwo? Jeżeli idę do sklepu, do już tego, który zaplanowałem, otwieram sobie ponownie sklep, aplikację Listonic, wybieram listę, którą tutaj mam, zobaczcie, artykuły spożywcze jedenastego czerwiec i idąc na dział nabiału odhaczam, że kupiłem jaja, następnie jogurt, masło i w ten sposób nie musimy nosić karteczek, nie musimy zastanawiać się, czy, czy mi gdzieś nie wypadła. Mamy pod ręką pełną listę zakupów i jeżeli ją zrealizujemy, to po prostu zobaczcie, wszystko się wyszerzyło i mamy zakupy zrealizowane. To tyle w dzisiejszym odcinku dotyczącym aplikacji pomagających tworzyć listę zakupów oraz przeglądanie gazetek promocyjnych. Zapraszam na innych filmów na swoim kanale Cyfrowy Senior sześć zero. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, piszcie, co jeszcze chcielibyście obejrzeć w kolejnych materiałach. Zapraszam również do wymiany mm, doświadczeń, swoich uwag do grupy na Facebooku Cyfrowy Senior sześć zero. To wszystko na dziś. Dzięki serdeczne i do usłyszenia.